Wyższa Szkoła Biznesu National Louis University w Nowym Sączu powstała pierwszego października tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Jest niepaństwową szkołą wyższą zarejestrowaną w Ministerstwie Edukacji Narodowej. W S B N L U posiada także status Centrum Akademickiego National Louis University. Absolwenci otrzymują polski tytuł licencjata oraz certyfikat amerykańskiej uczelni. Szkoła powstała jako wspólne przedsięwzięcie Polskiej Fundacji Sądecko-Podhalańskie Centrum Szkolenia i amerykańskiego Uniwersytetu National Louis University. W ramach uczelni działają Instytut Przedmiotów Biznesowych, Instytut Języka Angielskiego oraz Instytut Języka Niemieckiego. Szkoła posiada dwa obiekty. Sześciopiętrowy budynek Centrum Akademickie w Nowym Sączu przy ulicy Zielonej dwadzieścia siedem oraz Pałac Stadnickich w Nawojowej.
Wyższa Szkoła Biznesu powstała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Obecnie ma już czterystu studentów. Za dwa lata będzie ich ośmiuset. Plany idą dalej. Otwierania nowych wydziałów, Wydziału Administracji Publicznej, Wydziału Prawa Gospodarczego. Za tym pójdą wydziały językowe i inne. Plan dalekosiężny to dwa tysiące drugi rok. Pełny uniwersytet, Uniwersytet Sądecki z trzema tysiącami studentów. To jest realne. Mamy do tego możliwości.
Mimo krótkiego istnienia władzom uczelni udało się stworzyć bogate zaplecze. Posiada ona między innymi cztery pracownie komputerowe, trzy laboratoria językowe, bibliotekę elektroniczną zawierającą bieżące informacje z ponad siedmiuset amerykańskich czasopism specjalistycznych, czterdzieści dwie sale wykładowe i lekcyjne wyposażone we współczesne pomoce. W ciągu trzech lat studiów studenci realizują czteroletni program amerykańskiego uniwersytetu.
Wyższa Szkoła Biznesu kształci studentów na kierunku zarządzanie i marketing. W obecnej chwili realizujemy zajęcia z około trzystu studentami na studiach dziennych i stu na studiach zaocznych. Na około trzy i pół tysiąca godzin, ponad tysiąc dziewięćset są to godziny realizowane z języka angielskiego i niemieckiego. Pozostałe Przedmioty to przedmioty biznesowe, takie jak marketing, finanse, ekonomia, cała, cały blok przedmiotów związanych z zarządzaniem oraz przedmioty ogólne, wśród których istotne miejsce zajmują takie przedmioty jak filozofia, socjologia, ekologia czy współczesne doktryny polityczne.
W ostatnim okresie szkoła zakupiła tereny przylegające do budynku przy ulicy Zielonej, gdzie powstawać będą nowe obiekty. W S B N L U współpracuje z wieloma uniwersytetami w kraju i za granicą, co pozwala na ciągłe podnoszenie poziomu. Współpraca z instytucjami gospodarczymi, jak Krajowa Izba Gospodarcza, jest podwójnie korzystna. Dzięki niej szkole udaje się pozyskać środki na rozwój, a studenci już w trakcie studiów mają możliwość kontaktu ze strukturami, w których znajdą kiedyś zatrudnienie.
Przez ostatnie kilka lat zostały dokonane w Polsce zasadnicze zmiany w gospodarce. Przeszliśmy na gospodarkę rynkową. Tego, czego najbardziej nam brakuje w tej chwili, to kadr. Kadr do zarządzania tą gospodarką, do tworzenia nowej gospodarki. Wyższa Szkoła Biznesu w Nowym Sączu jest pierwszą tego typu uczelnią wyższą, która w sposób bardzo profesjonalny przygotowuje takie kadry. Cieszymy się bardzo, że mamy ten ogromny kapitał w postaci tejże właśnie szkoły.